Nie no, no serio, no dzisiaj jest jakiś fantastyczny dzień po prostu, nie? Dawno tylu pstrągów nie złowiłem jednego dnia. Ej, no to jest chyba mój najlepszy dzień pstrągowy, nie? Anko, witam. Bilans dnia, dwie rybki, z czego jedna z taką, nie wiem czy to przeze mnie, czy ktoś inny zafundował jej taką troszkę <laughs> czy deformację pyszczka. Mam nadzieję, że to nie przeze mnie. Zluzowałem od razu hamulec po tym, tak już całkiem mocno i wyholowałem takiego fajnego trzydziestaczka. Widzieliście. O, czterdziestu nie miał, nie? Ja mógłbym zgrywać tutaj cwaniaka, że te ryby mają po czterdzieści. Bo wyglądają te ryby ode mnie z rzeki na większe niż są w rzeczywistości. Ale jaki to ma sens? I przepity może jeszcze. Ej, podbierzesz? Podbierzesz mi? Tu jest w tym, widzisz? Ej, jest? Wszedł. Dziękuję.
Nie wiem, czy troszkę by nie trzeba było. No, żeby aż tak mocno hamulec może nie chodził, tylko wiesz. Na najwyżej będziemy się jeszcze bawić w ustawianie hamulca. Na razie myślę, że jest spoko ustawiony. Myślałem, że było branie, a to było takie... Albo to było jakieś przytrzymanie, albo to był kamyczek. Nie? Uuu. Ładnie, <laughs> ładnie uderzył rybol. No chodź, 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 chodź. O, jesteś chyba podpięty, nie? Czy nie jesteś podpięty? Fuck, jak ty się wplątałeś w taki sposób? Dobra, podbiorę się. Dobra, i pokaż się. Okej, wyszedł. <laughs> Myślałem, że został w podbieraku. Fajnie, fajnie. A to ma właśnie klimat, że taką małą przynętą, widzicie, można złowić wszystkie ryby, jakie są w rzece, tak? Bo ja na tą, znaczy wszystkie, no powiedzmy, że wszystkie, wielkościowo, nie? Ja na tą przynętę złowiłem już kiełbia. Jeszcze na rzece już nizinnej. Więc, więc wiecie, jeśli kiełb na to <laughs> wziął, to chyba wszystko da się na to złowić. W ogóle nie wiedziałem, że są kiełby u nas w rzekach. Ja myślałem na początku, że to jest brzanka karpacka czy coś, bo tak nie skojarzyłem ubarwienia na początku. W życiu kiełbia nie widziałem, nie? <laughs> Więc mi wybaczcie za to. Myślałem, że to jest albo śliz, albo to jest właśnie brzanka, nie? Ja byłem pewny, że kiełbi u nas nie ma. Fuck, było ładne branie. Był ładny atak spod korzenia, spod nawisu. Spróbujemy, żeby powtórzyła ryba.
O, jest fajny pstrągal. A, to jest taki w sumie maluszek, nie? Ale ja sobie każda ryba dzisiaj cieszy. Fuck, ale był atak od razu, nie? Jest, już siedzi. To jest po prostu mega udany dzień dzisiaj, nie? <laughs> Naprawdę, no jestem szczęśliwy. Nawet jeśli to nie są duże ryby, to, to są fajne ryby, nie? Fajnie mi się nimi, z nimi bawi na wędkę. Tu widzicie, fajnie, delikatnie ryba zapięta. I w końcu znalazłem y, to ustawienie hamulca, jakie mi odpowiada fajnie, nie? Bo mm, niby to wygląda tak, jakbym miał problemy z zacięciem tej ryby, nie? Ale w sumie to wcale tych problemów jakichś nie mam. O, tu widzicie, skacze jakaś rybka. No wiadomo, to nie są duże ryby. Yy, jednak no, są sympatyczne ryby, nie? U, ale ten już jest piękny. Normalnie taki jak z, u mnie z rzeki, takiej powiedzmy z potoka rodzinnego, który płynie tam koło domu. Aż muszę mu zrobić zdjęcie, pokażę w domu wszystkim. <laughs> To jest chyba natural, nie? Czy... Jo, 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 jo. Co, on wyskoczył? Skubany mi wyskoczył z podbieraka. <laughs> No widzicie, czasem tak jest.
Oj, oj, oj. Nie jest jakiś olbrzym, ale ładnie wystrzelił. Uuu, albo jest fajny, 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 fajny. Całkiem fajna ryba, nie? Dobra, spróbujmy ją jakoś wyholować, bo ona idzie w górę cały czas. Ach, jest fajnie. Kurde, no. A chyba mogłem iść na te zawody. Może bym miał takiego farta też. O, hu, hu, ale chlupiesz. Nie no, naprawdę. Udało mi się... <laughs> Udało mi się ustawić hamulec i mi ryba nie spada już. No serio, no to... Ustawienie hamulca, no to jest taka potęga przecież na tym. Piękny cudacek. No pięknie ubarwiony. Leci do wody. Nawet nie był... Był wyciągnięty na chwilę w podbieraku, ale... Płyniesz? Płyń, płyń. Aha. Dajesz czadu, czy jeszcze odpoczywasz? Uuu, ależ pięknie się ustawił w wodzie, nie? Już odpłynął.
Co? Znowu czuło się jak się a to poszedł blisko. Fuck. O kur... Ale się wystraszyłem, jak wziął. Kurde, mol. <laughs> Też jestem wariat. Ale tak mi hamulec wybrał, że ja byłem pewny, że to jest coś większego. I poleciała wiązanka. Okej, i zobaczymy, jak pójdzie w bystre, w bystrze. A, nie poszedł. <laughs> Nie chciało mu się iść w bystrze. O kurde, jest ładny pstrągal. Jest serio ładny pstrąg już. Jest! To najniżej złowiony pstrąg mojego życia. O, ale się jaram, nie?
Uhuhu. Chodź, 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 bo jesteś ładny. <laughs> Jeden ze śmieszniejszych holi chyba dzisiaj. Nie no, no serio, no dzisiaj jest jakiś fantastyczny dzień po prostu, nie? Dawno tylu pstrągów nie złowiłem jednego dnia. Ej, no to jest chyba mój najlepszy dzień pstrągowy, nie? <laughs> To naprawdę, no jest mi aż dziwnie tak mówić, no ale fantastycznie mi się łowi dzisiaj. Znowu kolejny niżej złowiony pstrąg, tym razem postaram się zrobić tak, żeby telefonu nie wrzucić nigdzie do wody. Chodź, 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 pokaż się, ale jesteś żywy. Wiem, że się nie dałeś ten, nie, nie wywalczyłeś się, kolego. O Jezu, ale masz ubarwienie piękne, pokaż się, proszę cię. O Jezu. Wow, cudak.
Fajny ten bunior tutaj, nie? Pod samą nogą mi wziął, a fajny. Nie wiem, czy go wyciągnę. Wow, cudak. No nie, on nie wyskoczył do przynęty. On skoczył wcześniej, a ja w niego rzuciłem. Przypadkiem. Ale spróbuj sobie tak poluzować ten hamulec, chociaż nie, bo ty masz już na maksa pewnie, nie? Dużo fajniej się walczy z nimi. Na wędce inaczej całkiem czujesz. Ale ładnie ubarwiony.
No to są zajebiste właśnie. Że ubarwiony to są taki fajny gruby.
O, on się nie, nie fajnie się wpiął i tak.
Takie na mięso.
To temu zdjęcia nie zrobiłem.